Wiecie co? Na koniec bonus. Bonus, o który prosiliście mnie już wielokrotnie pod różnymi filmami i wrzutkami w naszych innych social mediach. Mowa tutaj o szamponie. Obiecałem Wam, że będzie test porównawczy. Test porównawczy kwaśnych szamponów, które są bardzo potrzebne teraz, po zimie, żeby troszeczkę oczyścić, odgruzować lakiery Waszych samochodów, niezależnie czy macie powłokę, czy planujecie woskować, czy nie macie nic, ale chcecie porządnie domyć auto. Dzisiaj wjeżdżają 4 szampony. Cześć, zapraszam Was na kolejny odcinek. Szampon numer 1 to ADBL Tangy, który występował już kiedyś w jednym z odcinków. Jeżeli chodzi o rozcieńczenie, 50 ml na 10 litrów wody. Takie jest zalecane przez producenta, więc tak robimy. On wtedy w tym teście wyszedł naprawdę dobrze. Zobaczymy, jak tutaj w tym teście porównawczym. Sprawdźmy teraz stopień spienienia. Woo! Piana bardzo przyjemna, obfita, szczególnie no, że jest to kwaśny szampon, a często kwaśne produkty mają z tym duży problem. Do tego bardzo przyjemny zapach. Zresztą o tym mówiłem już w tamtym odcinku. Szampon numer 2 to Pure Chemie WSR Shampoo, o którym też i to dosyć niedawno nagrywałem Wam odcinek, który wypadł bardzo dobrze. I tutaj mamy 100 ml na 10 litrów wody. I piana również bardzo przyjemna, bardzo obfita. Zapaszek też przyjemny. Szampon numer 3, czyli Cleantle Tech Cleaner 2. Nagrywałem dla Was dawno temu materiały na temat pierwszego Tech Cleanera. O dwójce jeszcze nie było, a moim zdaniem dużo zostało poprawione, więc tym bardziej jestem ciekawy, jak wyjdzie w tym zestawieniu. Jeżeli chodzi o rozcieńczenie, producent zaleca od 50 do 100 ml na 10 litrów wody. Robimy maksymalne rozcieńczenia, więc setka na 10 litrów i sprawdzamy pienienie się. Tak samo spienił się ładnie. Na pewno dużo lepiej niż ta pierwsza edycja, sięgając pamięcią. Zapach neutralny, taki nijaki. Ciężko powiedzieć. I produkt numer 4 to Shiny Garage Double Sour Shampoo and Foam, ponieważ można go używać jako szamponu oraz jako piany. I tutaj uwaga, 100 ml, ale na 5 litrów wody, więc najmocniejsza koncentracja, no ale tak robimy, bo tak zaleca producent. Produkt, który jest mi też dosyć dobrze znany, chociaż chyba o nim nie nagrywałem żadnych materiałów, może tylko jakieś krótkie wzmianki w naszych innych social mediach. Pienienie.
Jest też potworne. Zapach bardzo przyjemny, jakby takiego świeżego prania. Tak, no jest sympatyczny. Maskę, jak każdą inną maskę testową, trzymałem na dworze, żeby zebrać troszeczkę kamienia. Nie była ruszana chyba od listopada czy grudnia. Są gdzieniegdzie tutaj jakieś powłoki, ale są też powierzchnie lakieru bez powłoki. Na początku zobaczcie, jak wygląda to wszystko, jak ta hydrofobowość bądź brak hydrofobowości wygląda. A zanim jeszcze spróbuję Wam pokazać to, jak jest szorstko. Specjalnie się pochylam. Chyba słychać przez ten mikrofon. Jest szorstko, jest szorstko, jest sporo kamienia. Polejmy wodą, zobaczymy, jak to wygląda i zabieramy się do działań. Celowo tak nakleiłem taśmę, żeby złapać, bo zobaczcie, tu na środku jest resztka, nie pamiętam, jakiejś powłoki, ale jest to bardzo zakamienione. Zobaczcie, że ta woda mocno się szarpie, rozjechane krople, a tam dalej gdzieś tego nie ma. Ja tą maskę tylko opłukałem i przetarłem suchą fibrą, żeby nie ruszać żadnym, ale to żadnym szamponem. Na początek Pure Chemie WSR Shampoo i zrobimy to na tej ćwiartce. Mam nadzieję, że nic mi tu nie będzie spływało na te sąsiednie elementy. Pewnie trochę może, ale powierzchnia numer 2 i tutaj ADBL Tangy. Mam tutaj inną gąbkę ze względu na to, że te softowe miałem tylko 3, więc ciężko będzie się tutaj odnieść do jakiegoś poślizgu. Chociaż jeżeli chodzi o poślizg, tutaj jest i tak dobrze. Po prostu nie będzie takiego bezpośredniego porównania z innymi, ale nie wiem, czy pamiętacie tamten odcinek, jeżeli nie, to zajrzyjcie i tam z tego poślizgu, z tego co pamiętam, ja byłem zadowolony. Zresztą uważam, że on się dobrze ślizga, dobrze się ślizga. I powierzchnia numer 3, Cleantech Tech Cleaner2. O, no i bardzo ładny poślizg. W porównaniu do Poślizgu jedynki to jest tutaj zdecydowana różnica. I ta piana też dużo bardziej obfita. No i powierzchnia numer 4, Shiny Garage Double Sour. Tutaj tej piany, gdzie mnie tutaj zjeżdżasz? <laughs> I tutaj też poślizg bardzo dobrze wyczuwalny, bardzo fajny. Na tej gąbce naprawdę, nawet nie wiem, czy nie najlepszy poślizg. Zaraz wezmę każdą z gąbek i sobie porównamy. Jeżdżę i jeżdżę sobie tymi gąbkami, żeby porównać tą śliskość. To jest bardzo ciężkie do oceny, to jest taka subiektywna ocena. Nie jest to też jakiś wielki wyznacznik, ponieważ wszędzie ta śliskość jest naprawdę na fajnym poziomie, szczególnie na gąbce, ale mimo wszystko wydaje mi się, że Shiny chyba najlepiej się ślizga. Jeżeli chodzi o Tech Cleanera i WSR Shampoo, jest tutaj bardzo porównywalnie. To też zależy, czy jest, bo jeżeli zrobimy taką poduszkę z piany, to czasami ta gąbka aż się zasysa, czasami się ślizga po tym. Jest to bardzo różne. Tak, ale wydaje mi się, że Shiny najbardziej się ślizga. No ADBL, mimo tej gąbki, która wiem, że ona się mocno przysysa do lakieru, to ten poślizg powiedziałbym, że jest bardzo porównywalny z Pure Chemie i z Cleantechem. Tak, jak najbardziej. Dobra, kochani, przejechałem każdym jeszcze dodatkowo po kilka razy, bawiąc się tą śliskością, więc myślę, że możemy spłukiwać sobie już tę powierzchnię i zobaczyć, jaki mamy efekt, jeżeli chodzi o usuwanie kamienia. Jak widzicie, maska jest naprawdę zakamieniona fest. No i nie ma tutaj jakichś wielkich różnic. Wszędzie zostało jeszcze dosyć sporo kamienia. Widzieliście, jak zachowuje się powłoka. Jakichś tutaj wielkich zmian nie ma. Ewidentnie tutaj potrzeba czegoś mocniejszego, czyli jakiegoś <laughs> water spot removera albo kwasu. Zresztą water spot remover to też jest produkt kwasowy. Ale my chcemy dzisiaj sprawdzić szampony kwaśne, więc myślę, że co? Runda druga i tym razem naleję sobie odrobinę szamponu na gąbkę bezpośrednio I takim po prostu koncentratem przemyję każdą z powierzchni i mam nadzieję, że wtedy będzie widać te różnice. Osuszyłem maskę, żeby zobaczyć, jak to wygląda, jeżeli chodzi o to usunięcie kamienia. Tutaj z boku mam powierzchnię, która nie była umyta, tylko opłukana. No i tam jest masakra. Tutaj nadal jest ten kamień, to czuć, natomiast różnica jest kolosalna wobec tamtej części niemytej. Ale czy są tu jakieś różnice? Macam, macam, macam i powiem Wam szczerze, że ja tutaj specjalnie tych różnic nie wyczuwam. Więc przechodzimy do kolejnego elementu, o którym mówiłem, kolejnego elementu testu. Produkt bezpośrednio na gąbkę i jedziemy. Lecimy z Pure Chemie. Pyk. Widać tutaj teraz takie zagęszczenie tego szamponu. Dobrze się ślizga ten szampon, naprawdę. Nawet jeżeli są to różnice, mam tu na myśli to, że Shiny trochę lepiej, to mimo wszystko jest to dobry poślizg. No i oczywiście, jak zauważyliście, ja głównie używam gąbek i ten odcinek też Wam obiecuję, że się pojawi gąbka kontra rękawica. <laughs> A na rękawicach będzie troszeczkę inaczej, bo jednak mamy dużo tych pojedynczych włosków, które się wklejają. Dobra, teraz Tangy. Lubię ten jego zapach. Taki trochę perfumowany. Przyjemny, przyjemny. No i dobra, niech popracuje. Teraz Tech Cleaner. To, co mi się w nim podoba, to rzadkość. Zobaczcie. On jest bardzo płynny i to jest duży plus, bo kiedyś każdy się jarał, że szampon jest gęsty, taki najlepiej to, żeby to było w ogóle, że aż spada taki misiek Haribo, ale to nic dobrego, bo wylewanie takiego szamponu z butelki jest po prostu denerwujące. Ciężko później całą resztę wyciągnąć. Co ciekawe, powiem Wam, że mimo, że, bo tam przez to, że jest zagęszczony ten szampon, tak jakby bardziej ta gąbka mi przywierała do lakieru, a tu chyba przez to, że on jest taki płynny, to mimo wszystko udało się utrzymać bardzo fajny poślizg. Ale to ze względu na ekonomię, wygodę, duży plus. I na koniec Shiny. Tu tak samo. Zobaczcie, dosyć rzadki płyn.
O, ale tutaj mam wrażenie, że mimo, że on jest rzadki, to jest tak bardziej treściwo. Treściwiej? Nie wiem, czy dobrze użyłem tego słowa. Mam tu na myśli, to jest takie podobne zachowanie jak przy Pure Chemie WSR Shampoo. No i ten poślizg tutaj nawet, naprawdę, no zdecydowanie ten poślizg jest tutaj najlepszy. Pracując kwaśnymi szamponami, czy w ogóle kwaśnymi produktami, pamiętajcie, że ta mechanika jest tutaj bardzo ważna. Zresztą przy każdej chemii mechanika to ten element, który wzmacnia działanie każdego produktu, ale przy kwasach jest to szczególnie ważne, no bo jeżeli mamy te minerały, ten cały nalot, ok, chemia to rozpuści, ale my musimy to troszeczkę pozdzierać. Pure Chemii widać cały czas te zacięcia. No i mimo wszystko sporo tutaj zostało tego towaru. Teraz czas na ADBL Tangy. Tu podobnie, ale mam wrażenie, że jeszcze wolniej ta woda jakby się zbierała, mimo że mamy pochylony element. Cleantle Tech Cleaner 2. Bardzo podobnie jak w przypadku Tangiego. I na koniec Shiny Garage. No i tu mam wrażenie, że najszybciej ta woda mi zjeżdża. Najszybciej i najdokładniej. Jeszcze zrobimy sobie na środek ujęcie. W ogóle mam wrażenie, że na Shiny jakby te krople są też takie najpełniejsze. Zaskoczyło mnie to, <laughs> szczerze mówiąc. Zerwijmy tą taśmę. Zobaczymy, co tam pod tą taśmą się działo. Też będzie zupełnie inny pogląd na to wszystko, bo tam jednak no, też mógł trochę ten szampon ruszyć, ale no jest ostro, powiem Wam, z tym kamieniem. Ja jeszcze tutaj dolewałem wodę mineralną, <laughs> więc jest ostra masakra. Nie wiem, czy nie trochę przesada, jeżeli chodzi o test kwaśnych szamponów, bo jak widzieliście, no to już jest bardziej pod test. To już jest bardziej pod test WSR-ów czy kwasów. Przecieram i No wszędzie widać jeszcze te stróżki, to na pewno, które zostały i wszędzie jest to bardzo porównywalne. Ja to specjalnie przecieram. Dajmy chwilę odparować tutaj tej wodzie, resztkom chemii i zobaczymy, jak ponownie poleję wodą i zobaczymy, jak wtedy to się sprawdza. Jak to wygląda właściwie. Teraz czas na ocenę lakieru, jak jest doczyszczony i powiem Wam, że jest wyczuwalna różnica między tutaj tym centrum, gdzie jest powłoka, a tu dookoła, gdzie nie ma tej powłoki, ponieważ powłokę oczyściliśmy, odkryliśmy i czuć tą śliskość, jaka powinna być przy powłoce, a tutaj jest czyściej niż tam, gdzie nie myliśmy kwaśnym szamponem, ale no jest tak tępawo, bo tutaj nic po prostu nie ma, ten lakier jest jałowy. Co ciekawe, zerwałem te taśmy, nie wiem, czy to będzie słychać, ale czuć, w którym momencie była taśma i gdzie ten szampon nie zadziałał. Tu jest oczyszczone. Tu szoruje. Tu jest oczyszczone. I wszędzie czuć tą taśmę, więc to nie jest tak, że te szampony nie działają. Natomiast no nie przy takim zakamienieniu. Natomiast jest różnica. Ciężko powiedzieć tutaj jednoznacznie, jak to działa, w sensie ocenić, który szampon zadziałał nam najlepiej. No oczywiście to Shiny hydrofobuje nam troszeczkę lepiej, te krople są pełniejsze. Jedzie nam znowu samochód, więc musimy na chwilę przerwać. <laughs> I już dalej możemy kontynuować. Ja jeszcze poleję raz wodą, ponieważ często chemia potrzebuje czasu, żeby dobrze odparowała i teraz jak polejemy, może będzie widać jakąś większą różnicę. Ktoś może powiedzieć, ok, ale Shiny było najbardziej skoncentrowane. Tak, ale z drugiej strony później i tak każdym szamponem laliśmy bezpośrednio na gąbkę, więc każda z powierzchni dostała po prostu koncentrat. Niesamowite jest to, że czuć, jak tak jeżdżę, to czuję, w którym miejscu była ta taśma. <laughs> Fajne.
Wiecie co? Na koniec bonus. Bonus, o który prosiliście mnie już wielokrotnie pod różnymi filmami i wrzutkami w naszych innych social mediach. Mowa tutaj o szamponie Neoxal. Przypuszczam, że pojawiłyby się pod tym filmem komentarze: Nowik, użyj Neoxala, bo już tyle razy to się pojawiło. Dlatego jeszcze na koniec zrobimy tutaj połówkę, połowę tej maski właśnie tym szamponem. Rozcieńczenie zalecane to 100 ml na 10 litrów wody. Od niedawna dopiero mam ten szampon, sprawdzam, testuję. Natomiast myślę, że jest to idealny moment, żeby sprawdzić, ponieważ dużo osób napisałoby, ale Neoxal pewnie by odetkał, zrobiłby to lepiej. Nie wiem, zobaczmy, zrobimy połóweczkę. Zrobiłem sobie akurat 50 ml na 5 litrów wody, ponieważ potrzebuję tylko na tą część. Normalnie lejemy te 10-12 litrów wody i wtedy ta kasetka jest jak najbardziej sensowna. Mam gotowy roztwór, przechodzę do mycia. Jeżeli chodzi o poślizg, jest naprawdę dobrze, chociaż nie wiem, czy Shiny Garage jednak nie był bardziej śliski. Czekajcie, zaraz sobie sprawdzimy od razu. Nie, nie jest bardziej śliski. Jest, powiedziałbym, chyba tak samo, przynajmniej na tym lakierze. Mycie gąbką jest specyficzne. W niektórych momentach jest bardzo ślisko, w innych momentach mamy wrażenie, że ta gąbka przysysa się do lakieru, więc trzeba się do tego przyzwyczaić. No tu na przykład czuję, jakby Neoxal był troszeczkę bardziej śliski. Ale to może być też kwestia, jak jest dużo piany, to właśnie gąbka się przykleja nam mocno. O, i tutaj tak samo, jak wycisnę, o, to gdzieś tam się wkleja. I tutaj na przykład jest ten moment, gdzie Neoxal wydaje mi się też trochę bardziej śliski. Shiny jakby się przykleiło i jak to rozpracujemy, ale widzicie, tu jest więcej pian i on jakby się staje taki lepki. Nie powiem, przyjemnie myje się tym Neoxalem, chociaż mógłby być inny zapach. Ja akurat nie oceniam szamponów zwykle po zapachu. Jest to jakaś tam ostatnie do odhaczenia, co mamy przy teście szamponu. Oczywiście fajnie, jest to przyjemne, ale ma przede wszystkim działać.
No wymęczona jest ta maska, <laughs> jak widzicie, znaczy wymęczona, zakamieniona, zabrudzona. Jeżeli chodzi o Neoxala, ja tutaj nie widzę jakiejś spektakularnej, szczerze mówiąc, poprawy. No zaskoczyło mnie to Shiny. Zaskoczyło mnie pozytywnie, bo te krople naprawdę są tutaj najbardziej okrągłe i ta woda gdzieś ciutkę jakby szybciej zjeżdżała. Być może wynika to, że w tym miejscu akurat było troszeczkę mniej zakamienienia, te różnice nie były jakieś duże. Kochani, to tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy odcinek. I znowu walka była łeb w łeb, różnice niewielkie, no widocznie dobraliśmy dosyć takie podobne produkty, jeżeli chodzi o działanie, albo no niestety obiekt testowy zbyt mocno zakamieniony, zbyt mocno zabrudzony. Pamiętajcie, że szampon kwaśny nie zrobi cudów. To nie jest water spot remover, to nie jest kwas, który usuwa nam te najbardziej uporczywe osady, ale tak czy inaczej teraz, po tym okresie jesienno-zimowym warto korzystać z tych szamponów i jeżeli myjecie swoje auto regularnie, znaczy przepraszam, regularnie, rzadziej, tak, to wtedy też zawsze wykorzystajcie ten szampon kwaśny. Tutaj mamy sytuację, bym powiedział, taką hardkorową, ponieważ maska stała nam kilka dobrych miesięcy w okresie zimowym, działo się dużo, dodatkowo jakaś mineralka polana, więc tych osadów było naprawdę od groma. Będę wdzięczny za wrzucenie komentarzy dotyczących kwaśnych szamponów, waszych spostrzeżeń, jeżeli chodzi o kwaśne szampony. Piszcie, co używaliście, co wam się podoba, co wam się nie podoba. Być może używaliście jedne z tych produktów, które wam tutaj dzisiaj pokazałem. Dzięki za uwagę. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się, cześć! Uwaga, uwaga, kolejny bonus, bo jednak coś się zadziało tutaj, na tej części, gdzie nie było totalnie hydrofobowości, tutaj nic nie leży. Nagle ta woda zaczęła nam spływać. Oczywiście bardzo, bardzo wolno, ale zobaczcie, coś się dzieje. I powoli, powoli, ale jednak widocznie i dużo szybciej niż wcześniej. Wydaje mi się jednak, że jest to wynik jakichś dodatków hydrofobowych, dlatego mam jeszcze jeden pomysł. To teraz przemyjmy jeszcze tą część Pure Chemie.
Żeby zobaczyć, chociaż bardziej powinniśmy produktem zasadowym, więc ja za chwilę wezmę jakąś mocną zasadę, żeby zobaczyć, czy rzeczywiście jest to kwestia odetkania, czy jednak właściwości hydrofobowych. Zobaczcie, mam wrażenie, że już spływa, ściąga się ta tafla wolniej niż wcześniej. Idziemy krok dalej. Mocna zasada Silco Multiwash Turbo. Swoją drogą testuję. Testuję właśnie, jak widzicie, różne produkty. Bo pytacie się, Nowik, dlaczego nie nagrywasz o tym, o tamtym, o siamtym. Testuje się dużo, ale nie o wszystkim się nagrywa, bo jest czas i jest sens. <laughs> Ale przy okazji tu wykorzystałem. Jedziemy mocną zasadą. Mocna zasada zawsze. Jak jest jakieś hydro, to dobija. No i płukanie po wysokiej zasadzie. O! No i marniawka. Większość z Was powie, albo wszyscy, hydro zabite. Ale to nie wszystko, jeżeli chodzi o testy, więc macie tu namiastkę, jak się testuje. Teraz osuszanie, odczekam, żeby wszystko odparowało, przemyję kwaśnym szamponem, żeby zneutralizować powierzchnię, bo niestety wysokie zasady mogą powodować to, że zaburzają hydro, że to nie jest tylko to, że Neoxal i te jego właściwości hydrofobowe zostały zmyte, ale po prostu przytkane. Minęło około pół godziny. Myślę, że wszystko odparowało. Dla pewności przemycie kwaśnym szamponem, żeby to zneutralizować. I teraz mamy pewność, że nic tutaj nie zostanie.
Ta felka i to mocno, mocno spowolniła, zobaczcie. A więc zakończenie numer 2. Pokazałem Wam namiastkę, jak powinny wyglądać testy, ale to tylko namiastka, ponieważ ten szampon powinienem wałkować jeszcze wiele, wiele razy i tak też robię podczas testów. Nie da się wszystkiego pokazać przed kamerą, ale dużo sprawdzam najpierw i dopiero dla Was nagrywam. Niestety denerwuje mnie to, że niektóre osoby przesmarują, umyją, coś tam nałożą i już wydają werdykt. Nie! To wszystko.